Halo, dzień dobry, z tej strony MiqT, albo dobry wieczór, w zależności kiedy mnie oglądacie. Z tej strony MiqT, mówię po raz kolejny, witam was w kolejnym odcinku Ciemnoty i tym razem zaczynamy od dwóch drownerów, dwóch topielców, którzy stwierdzili, że pierdolą, nie grają dalej i hapsa nie dadzą i fragów nie dadzą. Będzie aż dwóch, oczywiście, w drużynie przeciwnej. No jest 7 do 4, jak widzimy, nasza drużyna tutaj ewidentnie ma sporą przewagę, chłopaki się wywalają po kolei jeden po drugim, ale spokojnie. Jeszcze jest kilka czołgów do ubicia, ale czy tak będzie? Się przekonamy. Na razie widzimy na środku tej wody, jeszcze nic nie ma, ale zaraz coś się pojawi. I pojawi się tak naprawdę w dwóch miejscach. Jest i obiekt 261, który już do tej wody sobie wjeżdża, ale nie on będzie tutaj tym złym, ponieważ pierwszy topi się EFO, a zaraz za nim topi się Phase One, którego nie widać z zasięgu rysowania i prawdopodobnie jest gdzieś na kwadracie H1 I1. Tam, czy tam J1, przepraszam. Gdzieś tam się utopił, w tym miejscu. Po prostu go nie widać. To właśnie teraz kręcę kamerką, żeby go znaleźć, ale go po prostu nie widać, bo jest za zasięgiem rysowania. W każdym razie mamy dwa czołgi w plecy, tak naprawdę. Dwa fragi. Czy ktoś miał szansę na jakiś fajny wynik? Oczywiście, że tak. Ale kogo to obchodzi? Przecież każdy może grać jak chce. Nie podoba się, to się topię. Albo skacze za skarpy. Jest wiele możliwości. Ty, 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 walka o krzak. Była walka o tron, teraz mamy walkę o krzak. Już nieraz była w tych powtórkach taka, że tak powiem, seria, ale może zrobię osobną. O, to by było fajne. Ale dobra, zobaczmy, co się dzieje. Jedzie Su, jedzie Skorpion. Skorpion szybszy niż Su, więc sobie dojedzie pierwszy do krzaczka, który jest tutaj po prawej stronie przy kamyczku. I co się stanie? Oczywiście normalny Tedek stanąłby gdzieś obok, albo coś innego porobi, albo zmienił sobie miejsce, ale nie, moi drodzy, Su. Su stwierdzi, że to jest kurwa jego krzak. On jest podpisany, zarezerwowany, on rano dzwonił do menedżera i menedżer potwierdził, że ten krzak będzie dzisiaj dla niego czekał. I wepchał się jakiś gościu bez palta, bo jego palto zniknęło i nie ma jego palta i co mu pan zrobi? Ale cóż, zajął krzak. Nie ma palta, ale jest krzak. A pan Su może z paltem, ale bez krzaka. No i teraz jest walka, moi drodzy, ponieważ pan Su koniecznie chce w tym krzaku stać. Pan Skorpion też chce w tym krzaku stać, bo był tu pierwszy, więc on ma prawo tutaj stać. A pan Su No cóż, pan Su wypycha cały czas, żeby w tym krzaku stanąć wreszcie. Nie wiem, co w tym krzaku jest. Czy to jakaś magia, czy to jakiś specjalny krzak. Może jakiś, nie wiem, najbardziej seksowny krzak ze wszystkich krzaków na tej mapie. A trochę ich tu jest. Więc jeśli obaj wybrali ten jeden krzak, to musi być ten krzak wyjątkowy. Musi dobrze gotować, musi kochać bezgranicznie, musi dbać o dom. Więc... <laughs> Szczerze to nie wiem, co ja pierdolę tutaj, ale dobra, nieważne. W każdym razie chłopaki już się zwolnili. Krzak został sam, ponieważ chłopaki uciekli od tego krzaka, więc krzak jednak nie jest taki wyjątkowy i każdy pojechał w swoją stronę. Ale najpierw, zobaczcie, przez jakieś 10 minut <laughs> jeden drugiego musiał pchać, żeby w tym krzaku stać, że tak zarymuję. No cóż, można i tak. Walka o krzak zawsze mile widziana w tej serii, zwłaszcza jeśli tylko pchanie wchodzi w grę. Tak już o pchaniu mowa, no to zobaczmy sobie kolejną powtórkę, gdzie jeden pcha, pcha drugiego. Kurczę, to trochę już brzmi jak content nie na YouTube'a, tylko na jakieś OF albo coś, ale nieważne. Jest Gowik i mamy też T26E4 zwanego potocznie Superpersem, który stoi obok, nie, nie ma go jeszcze, dopiero dojeżdża. No i Gowik oczywiście, no strzela, jak to Gowik, <laughs> prawda, Tedek? Musi stanąć blisko, żeby trochę postrzelać. Na razie tutaj się chłopaki nie pojawiają po prawej, więc z racji, że już się trochę rozluźnia, nasza górka leci właśnie do przodu i próbuje sobie tutaj zdjąć to, co jest za zakrętem, czyli tę Skodę, M6, K2. No i pojawia się ten nasz wspomniany wcześniej Super Pers, który będzie ewidentnie tutaj robił nam ziazie. Będzie taką zadrą w naszym oku. Gowik, jak mówiłem wcześniej, musi być blisko. Inaczej nie ma sensu. Tu widzimy sobie strzela, nie trafił, było tylko krytyczne, a nasz Super Pers na pełnej kurwie na 3 razy W wypycha naszego Gowika, stawiając go bokiem, przez co bardzo łatwo tracimy wszystkie punkty życia. I pan Pers zadowolony. No bo on miał tarczę i fajnie, i super, i zajebiście, fajne, bardzo, naprawdę, kurwa, zachowanie mega dobre. Chciałbym takich zachowań widzieć więcej. Oczywiście tutaj jest sarkazm, albo srakazm w tym przypadku, bo nasz T26E4 ewidentnie debilem jest. No i nic z tym nie zrobicie, niestety. Traficie na debila w grze, to trzeba z nim grać. A najgorsze, że takiego nie rozpoznacie, dopóki wam czegoś nie zrobi. Bo nikt nie wie, czy gościu, który stoi obok was właśnie na odliczaniu, jest debilem, czy nie. Bo tutaj w przypadku T26E4 wychodzi na to, że no debil to on srogi. Na szczęście zszedł, szybko został wykończony przez obiekta, którego nasz Gowik nie wykończył, więc jakaś tam powiedzmy karma jest. Ten odcinek ewidentnie stoi pod znakiem pchania, jak mówiłem wcześniej, to chyba zmienię platformę, jeśli chodzi o puszczanie go do sieci, bo może YouTube mi go kiedyś właśnie zbanuje, bo nie wiem, czy zauważyliście, ale teraz polityka YouTube'a jest tak pojebana, że nigdy nie wiadomo, co się stanie. Przepraszam bardzo, zapowietrzyłem się. Dobra, w każdym razie nigdy nie wiem, co zrobi YouTube. Ja tu też będę musiał niektóre słowa też, powiedzmy potocznie, blurować, czyli pipować, no bo YouTube jest delikatny i niektórych słów też nie uznaje, które się normalnie używa na przykład w wiadomościach czy coś, więc nie wolno nikomu tutaj zrobić krzywdy. Teraz każdy musi być grzeczny, teraz każdego można obrazić tak naprawdę patrząc na niego, więc no cóż. Ale dobra, wracamy do powtórki. AMX 65T, który sobie jedzie do przodu. Dostał bounce'a od Buraska. Podjeżdża do przodu. Obok mamy Turtla, który będzie naszym antybohaterem tej bitwy. Dlaczego? No bo Turtle, mimo że stwierdzi, że on ma chujowy pancerz. No, wiadomo, Turtle jest chujowy, jeśli chodzi o pancerz, no ale ewidentnie też jest taki motyw, że są dwa czołgi w jednym miejscu. No i ewidentnie chłopaki, no nie lubią się dotykać. W przeciwieństwie do Turtla, który stwierdził, że oj, podotyka pana w AMX-ie i to jeszcze od tyłu. Robi to tak, że wypycha naszego Francuzika, który dostaje pełne petardy tak naprawdę, a ten go cały czas blokuje i w ten sposób nasz Francuzik szybko skonał. A pan Turtle sobie wreszcie może postrzelać. Wreszcie ma swoją miejscóweczkę, wreszcie może tutaj sobie zająć miejsce i porobić ten zajebisty damage. Ja wam powiem, że tego damage'a zrobił tak naprawdę niewiele, ponieważ za chwilkę i tak go zaraz wykończą. Ale miejscówkę wywalczył, tak. Nie jest to krzak, <laughs> ale gruzy też mogą być. Achtung, Achtung, moi drodzy, Niemiec nam tutaj będzie w twarz pluł. Otóż zaczyna się od tyrady. Zaczyna się od tyrady na czacie. <laughs> VK 801 105, tu się tam po tym swojemu szwabskiemu coś tam pisze. No i nasz bohater, nie wiem po co tak naprawdę, prosi, żeby ten umilkł. <laughs> Tak delikatnie. Panie Misza, weź pan się... <laughs> Nie rób tego więcej po prostu. Ale w każdym razie pan VC chyba musiał zrozumieć, co Polak do niego tutaj szprecha. I będzie tutaj być bardzo nicht miły dla Polaka Szwajna, moi drodzy. Zaraz zobaczymy, co się dalej stanie. No nie wiem, po co on tam jeszcze swoje tyrady pisze po niemiecku, ale nieważne. W każdym razie gościu nie umie jechać i pisać, tak powiem. On tam musi sobie tutaj, widzicie, troszeczkę korygować ruch. Wiesz, ciężko mu się pisze i jedzie. To jest zbyt dużo dla jego małego mózgu, bo trzeba robić dwie rzeczy naraz, a to już jest za dużo. No i w tym momencie widzimy, VK ewidentnie specjalnie w naszą szpatułkę wjeżdża. Robi to po raz drugi, za chwilkę zrobi po raz trzeci i tak będzie do usranej śmierci, aż nasza szpatułka uniknie tego swojego oprawcy. I zobaczymy, co się stanie. Na razie VK cały czas tutaj ewidentnie próbuje naszą szpatułkę zniechęcić do gry. Sama nie jest zainteresowana w ogóle grą. Ale cóż, jak widzimy, tutaj nas blokuje, zasłania, przesłania, strzela nawet, no bo można, przecież nie ma team damage'a, przecież WG swojej łaskawości to zdjął, no bo przecież to byłoby bardzo toksyczne, jakby takiego gościa można było zdjąć jedną salwą, prawda? No przecież, kurwa, nie da się, nie wolno zresztą. No szpatułka sobie olała fałeczkę, ta została na górce, ale moi drodzy, spokojnie. Fałka tutaj jest bardzo on fire, że tak powiem.
I zaczyna teraz wypychać swojego rodaka, jeśli chodzi o grę, czyli VK3001P. Blokuje ją bezczelnie. Na szczęście VK P chyba nie ogarnia w ogóle, co się stało, więc jest po prostu wypychana przez tego lighta. Dodatkowo jeszcze jest strzelana w tyłek tak naprawdę. A pan w lighcie no, ma się dobrze, w tym takim sposób, że ma osłonę w postaci VK3001P, która oczywiście pierwsza zejdzie, bo jest na celowniku, ale spokojnie, poczekajcie, VK też po chwili <laughs> kończy swój żywot. Dlaczego? Bo jest kurwa 3 do 6. Można, można. Nasz lajcik zamiast jechać, coś tam szprecha po swojemu i walczy o swoje kamienice, które Polacy mu zabrali. Po chuj? Nie wiem.
Przerwa na reklamę, ale szybka i dosyć treściwa, ponieważ jest to segment, w którym chcę podziękować Wam. Na początek dziękuję moim subskrybentom, do których grona dołączyły te oto zacne osoby ostatnio. Oraz oczywiście moim najlepszym na świecie wspierającym, dzięki którym powstaje ten odcinek. Moi drodzy, zapraszam do subowania, zapraszam do wspierania, jeśli ktoś ma ochotę. A teraz już wiele nie gadam i lecę dalej z powtórkami.
To jest ciekawa powtóreczka, moi drodzy, jak wam kiedyś mówiłem, nie w jednym tak naprawdę odcinku, że ważnym jest, kto gdzie stoi. I tutaj widzimy nasze dwa TDki, jest nasz STRV oraz SU-30PM. No i stanie się coś złego, ponieważ nasz STRV strzelił, dostał spota i niestety przez to, że dostał spota, damage poleciał w suczkę. Prawdopodobnie ona też dostała spota, więc bardzo możliwe, że i tak, i tak, i tak by dostała ten damage, ale teraz <laughs> wszystko przepłaciła tak naprawdę arta, przechyliła tą szalę goryczy. No i suczka stwierdziła, że będzie wypychać naszego STRV-a. Dlaczego? Nie mam kurwa pojęcia. Zwala oczywiście na niego winę, że ona straciła punkty życia, no bo przecież wiadomo, że on grał wyśmienicie, grał perfekcyjnie i jemu nic tutaj nie mogło zajść. Mimo wszystko, że strzela z krzaka i się świeci na pół kilometra. Ale cóż, trzeba teraz za to ukarać pierwszą lepszą osobę, która była koło niego, a jest to STRV. No i właśnie nasz kolega tutaj próbuje się dowiedzieć, o chuj chodzi gościu, ale ten oczywiście nie odpisuje, no bo czemu miałby tak naprawdę? Jeśli gościu robi coś takiego, to pewnie nawet i pisać nie potrafi. Jest taki uga buga, wali tu po prostu łbem w klawiaturę i nic więcej. No ale zobaczymy, co się stanie dalej, poczekajmy chwileczkę. Jak widzimy tutaj suczka cały czas próbuje zablokować naszego STRV-a. Idzie jej to marnie, ale mimo wszystko, no cóż, już punkty stracone, nerwy też, można i tak.
Dobra. Pora na troszeczkę tutaj karmy. Czemu by nie? Mamy AMX-a 13 FL, mamy VK 3001D i moi drodzy, będzie tutaj przykład, że gracz niebieski wcale nie jest zły w tym przypadku. Ale mówię, to jest wyjątek potwierdzający regułę. AMX stwierdził, że stanie przeciwko V-ki i będzie do niej strzelał. VK, szóstka na siódemkach i na piątkach. No raczej nie jest czołgiem, który powinien jechać od razu w te pędy kiszką. No i VK się wkurwiła. No bo jakiś tutaj pomyleniec do niej strzela. I to nie jest z drużyny przeciwnej, tylko ze swojej. No to jak to możliwe? No i widzimy teraz chłopaki się przepychają, wypychają. Za to VK z wielkim rozpędem <laughs> wjeżdża w AMX-a, a ten nawet się nie broniąc spierdala się do wody. Traci wszystkie punkty życia i oczywiście fałeczka, moi drodzy, za chwilkę, po momencie jak ten się zatopi, no bo już nie ma jak wyjechać z tej wody, fałka będzie niebieska. I nasz bohater w Elcu, widząc, że fałka jest niebieska, przy okazji ta fałka jeszcze niechcący trafi naszego Elca, tak naprawdę. Widzimy tutaj, będzie strzał od fałki, o właśnie. To wskazuje naszemu bohaterowi i w sumie słusznie tak naprawdę, patrząc na logikę, że fałka jest chujem i strzela do wszystkich. Właśnie utopiła jeden pojazd, więc jest niebieska, teraz strzeliła do nas, więc trzeba ją ukarać. Więc nasz bohater, niewiele myśląc, odwrócił swojego Elca. Nie wiem, czy ma na nim magazynek, czy nie. I pośle zaraz kilka pistw w stronę fałki. A tak naprawdę <laughs> fałka jest niczemu niewinna. Oczywiście winny jest tylko tyle, że nie pojechał do przodu. Że nie pojechał do przodu i tam się nie zwalił tak naprawdę za zero. A teraz, jak widzimy, nasz bohater już dwa razy do niego strzelił i fałeczka zostaje tak naprawdę na oparach, będąc niebieska i bojąc się o to, że tak naprawdę każdy z drużyny może ją tak naprawdę do garażu szybko posłać. Czy słusznie? Sami ocencie. Co robicie, mając naprawdę zajebistą, mocną dziewiątkę w meczu na ósemkach? Typu Conqueror, tak? Bo o nim mowa. No lecicie tam do przodu, gracie na wieżę, gracie na opuszczenie działa, na DPM i robicie wynik. Tak przynajmniej robią normalni gracze. Ale w przypadku tego oto ananasa, Ancymona, moi drodzy, i sprawa ma się zupełnie inaczej, ponieważ Conqueror stwierdził, że jego najlepszą miejscóweczką na tej mapie jest upierdolenie się z tyłu, tam gdzie zwykle stoją arty. Więc on nawet chyba stoi za artą, <laughs> można powiedzieć. Stoi, kręci główką, patrzy przed siebie i dojeżdża Pantera. Pantera druga, która jest samozwańczym tutaj tak naprawdę szeryfem.
I stwierdza, że no poprzeszkadza na tyle Conquerorowi, żeby ten się ruszył. Ale jak widzimy, lufa wystaje przez Panterę, więc w bardzo fajnej logice, jeśli chodzi o WOTA, ten może cały czas strzelać. <laughs> Bo jeśli lufa przechodzi przez wasz czołg, wychodzi z drugiej strony, to tak naprawdę ta końcówka lufy jest liczona jako miejsce, gdzie skąd odejdzie strzał. Więc cały czas możecie strzelać, albo właśnie w ten sposób też czasami macie strzały za zero, albo w ogóle nie trafiacie w przeciwnika, z którym się sklejacie, bo się okazuje, że wasza lufa przechodzi przez ten czołg i <laughs> nie macie obrażeń. Więc tak niech on bawi i uczy. A przy okazji popatrzmy sobie jeszcze to, co się dzieje. Pantera cały czas się wypycha z Conquerorem i co ciekawe, udaje jej się zablokować Brytola w postaci pionowej tak naprawdę. Przez co ten, no tutaj szturcha się, macha, kręci się jak może, żeby z powrotem coś porobić. Tylko po co? Jak gościu i tak nic nie robi, więc po co chce jeszcze dalej w tym meczu uczestniczyć? Oczywiście minus jest taki, że mamy dwa czołgi w plecy, Pantera i Conqueror, który właśnie w tym momencie z pozycji pionowej ląduje na poziomą odwróconą i <laughs> Pantera cały czas go tutaj zaczyna przepychać, wypychać. Oczywiście to szturchnięcie powoduje to, że on się przez to nie obraca, ale w tym momencie zbyt mocno Pantera szturchnęła Conquerora i ten z powrotem na gąski wrócił. I właśnie dzieje się to, co się dzieje teraz, czyli przepychanie, wypychanie. Nasz czołg tutaj oczywiście schodzi, ułomność powtórki, cały czas te replaye mi się włączają, przez to nie mogę już potem free kamery ruszać. Jeśli ktoś wie, jak to naprawić, dajcie mi znać. W tym momencie pada słowo, że WelcomeToCiemnota. O, nawet opis, o czym jest. Ja skromny, skromny youtuber, jestem już <laughs> powiedzmy znany, chociaż dlatego myślę, żeby może ciemnotę po angielsku robić, co wy na to? Można spróbować, czy reflektujecie, czy nie. Wtedy może trafi do większego zasięgu. Na razie widzimy Conquerora, który no, nawet nie potrafi nic trafić na dobrą sprawę. Obok niego przejechał sobie ten 60, 53 TP, teraz chyba nie wiem, czy oddał mu obrażenia. No nie, nawet nie wiem. Gość nie ogarnia, absolutnie, po prostu. Zobaczmy typowego wkurwa, moi drodzy. MT-25, najbardziej groźny czołg na planszy, moi drodzy. No tutaj wpadnie lekki szał. Piszę do E25, że jest botem. Dlaczego? No bo gościu w E25 ustawił się z tyłu i sobie strzela, tak? Czy to świadczy, że gość jest botem? No niekoniecznie, bo wiem, że E25 fajnym czołgiem jest, ale grając, no w sumie matchmaking ma też fajne, siódemki, piątki tak naprawdę na siódemkach, ale mimo wszystko na otwartej mapie, no jednak Jednak trzeba uważać. To nie jest taki czołg, który po prostu jedzie do przodu i jolo i robisz wynik. Oczywiście zdarza się. Ale MT-25 stwierdził, że tak właśnie powinno być. Że on mówi, że tak powinno być, więc tak kurwa powinno być. Nie pytaj, po prostu graj. Twoim zadaniem E25 jest pojechanie na jolo przed siebie i strzelanie, kurwa, granie na pancerz. Ty kurwa nie wiesz, że masz pancerz? N25 wie, że masz pancerz, a ty kurwa nie wiesz? No to jakim ty graczem jesteś? Skąd masz ten E25? Pewnie z chipsów znalazłeś, co? Albo co? Mama ci kupiła, jak była w Decathlonie. Po sztangi czy po coś. No ale widzimy N25, żeby nie było, że w ogóle nie strzelał, napierdala wszystkie naboje, jakie ma tak naprawdę w nasz czołg. I oczywiście 25 tutaj pisze, że WelcomeToCiemnota i tak dalej, i tak dalej. No i w tym momencie już by było po robocie tak naprawdę, no zostawić debila słabego, niech sobie jedzie dalej. Ale jak widzimy, nasza pchełka tutaj cały czas próbuje sprowokować M25, który się daje sprowokować oczywiście i napierdala w nas cały czas. Nie wiem, czy ktoś liczy, ile razy już MT-25 strzelił, ale według WG nie strzelił na tyle razy, żeby go w jakikolwiek sposób pewnie ukarać. Wiadomo, bo to strzelanie do siebie to absolutnie nic nie robi. To jest bardzo fajny element zabawy i integracji. Dzięki temu czujesz większą więź ze swoim współtowarzyszem broni, bo przecież nic nie zbliża jak napierdalanie w nasz kadłub swoimi pociskami. Zjebany Pluton dawno nie było i zaczynamy z wysokiego C, moi drodzy, ponieważ jeden z tych plutoniewiczów pisze, co tam polskie kurwy, i pisze po polsku jeszcze. Zobaczcie, kurwa, taki cwaniak, taki kizior z Brzeskiej, kurwa, że tylko na was spojrzy, sami fikoła zrobicie o 360 stopni. No, więc lepiej z takim nie zadzierać, bo on tu ma BT2 i zrobi wam ziazie. Jak widzimy, Pluton debili jest Plutonem debili, więc zachowuje się jak debile. I pchają teraz TKS-a, za chwilę się rzucą na inne czołgi. I ja tu też nie będę komentował, moi drodzy, bo sami wiecie, co tu się teraz stanie. Nasz bohater gra w ogóle na arcie, więc będą tutaj takie przebłyski, że tak powiem. Zaraz mapkę powiększę, żebyście widzieli, co się dzieje, bo oczywiście ułomność artylerii jest taka, że nie widzimy nic. Jeśli ktoś jest w satelicie, to widzisz tylko ten rejon, renderuje się tylko ten rejon, w którym masz właśnie w satelicie. To, co jest naokoło, już jest niewidoczne. Więc fajnie. To też pamiętajcie, jak mi wysyłacie powtórki na arcie, bo albo gdzieś tam w chuj daleko na mapie coś się dzieje, jest poza zasięgiem rysowania, a wy mi wysyłacie powtórkę, że coś tam się stało. No kurwa, jak mam to zobaczyć? Jak wy tego nie widzicie, to ja też tego nie zobaczę. Więc po myślunku trochę. Ale nieważne. <laughs> Zobaczmy, co się dzieje. BT2, piątki czy dwójki, BT2 jeżdżą, psują wszystko, wszystkim uprzykrzają życie, WSP, teraz przed chwilą było TKS, teraz właśnie mówię jest WSP, zaraz będzie PZ, zaraz będziemy my zresztą na SU-26. Ja mam takie pytanie w sumie do siebie tak naprawdę w głowie, bo wiem, że mi na to nikt nie odpowie, zwłaszcza tacy pierdolnięci jak ci na BT2, których nikt nie kocha. Znaczy to są Zakładam, że to są tak naprawdę, powiedzmy, osobowości, które tylko matka może pokochać, a i takich kurwa zostawiła w oknie życia. I właśnie dlaczego tak się dzieje? To moje pytanie jest. Tak brzmi. Dlaczego robicie z siebie chuj w grze? Bo jeśli myślicie, że to jest śmieszne, kurwa, że to jest takie zabawne, że komuś uprzykrzacie grę, że ktoś przez was nie może dać z siebie wszystko i ma grę w plecy, a na przykład robi misję, albo robi jakieś zadanie, które wymaga ciągłości. Przez takich skurwysynów ta ciągłość zostaje przerwana. Bo to nie jest wina tej osoby, która sobie gra i niestety nie podeszła jej bitwa albo coś takiego. Nie. Trafi się jeden spierdolony z drugim i myślą, że są śmieszni, robiąc takie rzeczy. Do tego jeszcze na tym czatku wypisują. Oczywiście taki kurna Kacperek Destroyer. To na czacie oczywiście odważny, a na żywo boi się pójść po bułki do Lidla, tak? Bo trzeba będzie zagadać do kasjerki i jeszcze o kurwa kasę dać. Albo poprosić o siatkę. To już w ogóle. Siatki drogie są teraz. Więc no niestety takich debili jest dużo. Co ciekawe, nasz bohater w arcie przykleja się do skałki i robi damage. A BT cały czas jeżdżą naokoło i są BT po prostu. BT2. Nie wiem, nie rozumiem niektórych zachowań i nigdy nie zrozumiem. Ja może za stary jestem. Może ten rodzaj zabawy, o, jeszcze widzimy na czatku N-wordy padają, czemu by nie. Może ten rodzaj zabawy właśnie jest teraz w tym milenium, w tych rocznikach. Może po prostu czegoś nie rozumiem. Może ja, stary milenias, boomer, nie wiem, o co chodzi. Znaczy wiem, o co chodzi, ale nie powiem, że wiem, o co chodzi, bo i tak powiecie, że nie wiem, o co chodzi. Dobra, moi drodzy, tą takim przemyśleniem moim głębokim zostawiam was z tą powtórką i w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Zapraszam do komentowania. Komentarze są do waszej dyspozycji. Łapki w górę mile widziane. Subskrypcje oczywiście też. No jeśli ktoś ma ochotę, może wesprzeć, żeby odcinków było więcej. I przy okazji apeluję o powtórki, bo mi się kończą, więc niedługo będzie trzeba częstotliwość odcinku spowolnić, bo powtórek nie ma. No tak wyszło. WG robi wszystko, żeby było mniej cweli w grze. Zawsze się jakiś znajdzie, ale jest coraz mniej. I dobrze, z jednej strony. Z drugiej, niekoniecznie dla mnie. Ale cóż, nie samym kanałem człowiek żyje. Więc moi drodzy, do usłyszenia, do zobaczenia i ogólnie siema!